Cześć, witaj na kanale Twój Kosmetolog. Cieszę się, że jesteś ze mną. Dzisiejszy film będzie troszeczkę taki nietypowy, ponieważ chcę się z Wami dzisiaj podzielić pewnym takim a, wyzwaniem, eksperymentem, tak to myślę można nazwać, któremu chcę się sama poddać, a będzie on oczywiście związany z pielęgnacją naszej skóry, a konkretnie z dietą. Także jeżeli jesteś ciekaw, jesteś ciekawa, na czym ten eksperyment będzie polegał, zostań koniecznie ze mną, a tymczasem subskrybuj kanał, no i kciuk w górę pod tym filmem również będzie mile widziany. W jednym z moich pierwszych filmów dzieliłam się z Wami moją historią odnośnie takich stanów zapalnych, zmian takich trochę trądzikowych na twarzy, głównie tutaj w obrębie policzków, troszkę też na brodzie, po odstawieniu antykoncepcji. Tak jak nigdy nie miałam problemu ze skórą, tak właśnie po dwudziestym tam którymś roku życia, po odstawieniu e, antykoncepcji właśnie coś takiego mi się wydarzyło. No i były to zmiany, które się trochę nawarstwiały, zanim jedna się zagoiła, to już pojawiła się następna, więc zaczęłam wspomagać się maścią z antybiotykiem, ale dodatkowo podeszłam do sprawy holistycznie i trochę było zmian w diecie, pielęgnacji, trochę eliminacja różnych czynników stresowych, trochę musiało oczywiście minąć czasu, wszystko gdzieś tam się ustabilizowało, no i ten problem przeszedł, natomiast nie na sto procent. Co jakiś czas do tej pory jakaś taka właśnie zmiana zapalna, boląca, gula, taka cysta podskórna, niemożliwa nawet do wyciśnięcia, nawet gdybym chciała, choćbym nie chciała, pojawia się co jakiś czas właśnie w tych takich okolicach dolnej twarzy. Czyli takie zmiany właśnie na podłożu hormonalnym. U mnie to często występuje gdzieś tam w okolicach owulacji, więc trochę w ogóle na odwrót niż być powinno. No i co? Co jakiś czas coś takiego występuje i nawet jeśli już teoretycznie znika, to ja pod palcem jeszcze czuję taką gulkę przez długi, długi czas. No i postanowiłam sobie wprowadzić taką dietę przeciwzapalną do mojego jadłospisu, trochę pozmieniać mm, te moje potrawy, żeby właśnie te elementy wprowadzić. A dlaczego taka dieta? No właśnie, trądzik jest ogólnie chorobą zapalną skóry. E, tak jak z jednym, w jednym moim filmie właśnie już o tym Wam opowiadałam. I taka dieta również jest zalecana dla osób na przykład z chorobą Hashimoto czy endometriozą, generalnie przy różnych chorobach, e, gdzie właśnie mamy taki stan zapalny organizmu. Ta dieta nie ma oczywiście leczyć, natomiast ma wspomagać i ma nieco łagodzić ten stan zapalny. Dlatego liczę na to, że minie kilka miesięcy i rzeczywiście ta skóra się polepszy. Natomiast jak będzie, zobaczymy. E, I po miesiącu planuję taką aktualizację, a po trzech miesiącach nagram film, gdzie właśnie opowiem, jak moja skóra się zachowywała, czy rzeczywiście widzę jakieś zmiany, czy niekoniecznie. Natomiast mam nadzieję, że zobaczymy te zmiany i rzeczywiście przekonam Was, że te holistyczne podejście do pielęgnacji skóry jest bardzo istotne. Dieta przeciwzapalna przede wszystkim polega na tym, aby skupić się na takich składnikach jak między innymi kwasy omega trzy, jak błonnik pokarmowy, różnego rodzaju zioła czy zielona herbata, na witaminie C, witaminie E, magnez, warzywa i owoce z naciskiem na warzywa. Za chwilkę Wam wymienię w ogóle produkty po kolei, które są zalecane w tej diecie. Natomiast ważne jest, żeby to były właśnie produkty z niskim indeksem glikemicznym i z niskim tym indeksem takim prozapalnym, ponieważ rzeczywiście jest tak, że niższe, im niższy ten indeks prozapalny, tym ten stan organizmu jest w lepszej kondycji. I tak naprawdę zasady diety przeciwzapalnej to są takie podstawowe, mam wrażenie, zasady zdrowego żywienia, które każdy z nas pewnie pokrótce zna, ale teraz Wam opiszę, o co tutaj chodzi. Więc tak, zaczynając od początku, e, ważne są w tej diecie między innymi zboża, więc tutaj nie rezygnujemy z węglowodanów złożonych, ale zwracamy uwagę e, na ich jakość i skład, co tam rzeczywiście jest. Przede wszystkim zwróćmy uwagę na pieczywo pełnoziarniste, na makaron razowy, e, zrezygnujmy z takich różnych, z białej mąki, pieczywa między innymi i tym podobnych pro, e, potraw. E, ryż brązowy, różnego rodzaju kasze, otręby, płatki owsiane, siemię lniane, to są rzeczy, które są jak najbardziej tutaj wskazane w tej diecie. W ogóle błonnik, e, rośliny strączkowe, które mam wrażenie, że nie są zbytnio popularne u nas, ale właśnie fasola, ciecierzyca, soczewica, mnóstwo ciekawych potraw można z nich sporządzić. Też są źródłem błonnika, zarówno jak i białka, więc bardzo ważne tutaj produkty spożywcze. Warzywa oczywiście, głównie te e, zielonoliściaste, ale też pomidory mają między innymi likopen, który jest takim antyoksydantem. E, dodatkowo też te, mm, te owoce takie jagodowe, czyli maliny, truskawki, borówki, e, ale też wiśnie są bardzo ważne w diecie przeciwzapalnej. Także jest z czego wybierać. Co tam jeszcze? Dodatkowo na pewno zwróćmy uwagę na nabiał i jaja, żeby nie było tego zbyt dużo w naszej diecie i na pewno powinniśmy zwrócić uwagę, żeby to nie były takie pełnotłuste produkty. Dodatkowo grzyby. Wydaje nam się, że tylko mają walory smakowe, ale to nie jest do końca prawda. One też wspomagają nasz układ odpornościowy, więc takie grzyby, na przykład shiitake, popularne w takiej diecie azjatyckiej, właśnie są jak najbardziej tutaj wskazane. Dodatkowo przyprawy, zielona herbata. Jeśli chodzi o przyprawy, zioła, nie bójmy się tego. Kurkuma, curry, rozmaryn, oregano, czosnek, to są rzeczy, które powinniśmy włączyć do naszej diety. Ponadto jeszcze zwróćmy uwagę na mięso. Powinno to być mięso chude, głównie drób, raczej unikajmy czerwonego mięsa, no i ryby. To jest bardzo ważny punkt. Ryby tłuste, zwróćmy na to uwagę, ponieważ są ważne w naszej diecie.
Następnie różnego rodzaju orzechy, migdały, suszone owoce, też świetne źródło błonnika. Oczywiście mówię o suszonych owocach bez dodatków jakichś cukrów i tym podobne. Też warto włączyć do naszej diety. No i oczywiście oleje roślinne. Głównie oleje roślinne wybierajmy, nie te zwierzęce tłuszcze. Więc takie oleje jak na przykład oliwa z oliwek, jak na przykład olej kokosowy, olej rzepakowy, olej z ogórecznika, z wiesiołka, z czarnuszki, to są wskazane oleje w tej diecie. No a czego unikamy? No, jak możecie się domyślić, wszelkich przetworzonych produktów, tak zwanych gotowców, gdzie jest mnóstwo różnych zbędnych substancji, jakichś konserwantów i wzmacniaczy smaku, cukrów i tym podobne. Oczywiście słodycze, też to wszystko idzie out. Tak samo słone przekąski, fast foody, tego być w tej diecie nie może. Oczywiście jakieś gazowane napoje, słodkie napoje, to też eliminujemy. Oczywiście papierosy, alkohol, no to tutaj nie ma na to miejsca. Zbyt dużo soli w diecie również nie jest wskazane i jakieś takie właśnie produkty z białej mąki, zbyt dużo nabiału, no to też tutaj e, tego nie, nie stosujemy. Ponadto czerwone mięso, wędliny, e, jakieś takie w ogóle produkty z wysokim indeksem glikemicznym czy tłuszcze zwierzęce. Również tutaj z tego rezygnujemy. Więc jak widzicie, to są takie podstawowe w sumie zasady zdrowej diety. Jeżeli chodzi o napoje, no to tutaj głównie woda, ewentualnie zielona herbata, ale żadnych słodkich napojów gazowanych tutaj nie stosujemy, więc ten, kto z Was ma ten problem, bo wiem, że część ludzi w ogóle twierdzi, że nie lubi wody, ale to jest naprawdę kwestia przyzwyczajania i u mnie akurat tutaj woda wiedzie prym i nic innego w zasadzie do picia nie stosuję. No i dobrze, jak wygląda sposób odżywiania u mnie? U mnie to są z reguły cztery posiłki dziennie i pierwsze jest oczywiście śniadanie, najważniejszy posiłek dnia, tutaj się z tym zgadzam, u mnie tak faktycznie jest i najbardziej jakoś lubię te śniadania. No i tutaj za dużo zmian nie planuję, ponieważ jest u mnie dosyć różnorodnie. Często odżywiam się, jeżeli chodzi o śniadanie, podobnie tutaj do dzieci, więc z reguły są to właśnie takie zdrowe posiłki, bez żadnych cukrów, dodatków i tym podobne. No i to są na przykład takie posiłki jak owsianka z różnymi e, bakaliami typu jakieś migdały, orzechy, masło orzechowe, takie wiecie, sto procent z orzechów, e, dodatek jakiegoś jogurtu naturalnego bądź mleka, e, dodatkowo jakieś suszone owoce e, czy owoce świeże i to sobie wszystko gdzieś tam zamiennie robię, więc głównie ta owsianka, ale też jakieś kanapki, na przykład z jajkiem, z tuńczykiem, z jakąś pastą warzywną, z awokado, czy czasami jakaś jajecznica, więc takie rzeczy najczęściej tutaj występują u mnie na śniadanie. Ale na pewno muszę zwrócić uwagę na pieczywo, żeby było pełnoziarniste, bo rzeczywiście z białej mąki u nas często te pieczywo też się pojawiało, więc tutaj taka delikatna korekta i zmiana. Drugie śniadanie. No tutaj będzie trochę pół na pół, ponieważ E, niekiedy były to zdrowe rzeczy, była jakaś kanapka, jeśli na przykład rano jej nie było. No ale niekiedy była to jakaś słodka bułka albo jakiś wafelek na szybko, więc to zdecydowanie chcę zmienić i w ogóle chcę zmienić, żeby na drugie śniadanie głównie zrobić sobie jakiś koktajl warzywno-owocowy. Tego raczej do tej pory nie stosowałam, no chyba że dla dzieci, ale właśnie dla siebie nie. To był ten grzeszek, że trochę za mało tych warzyw i za dużo słodyczy w mojej diecie było. Więc zdecydowanie chcę sobie te koktajle właśnie robić na drugie śniadanie. Następnie jest obiad, no to tutaj u nas też jest różnorodnie, bo są zarówno ryby, jak i mięso, ale fakt, co jakiś czas pojawiało się mięso czerwone, więc z tego też chcę zrezygnować. No i na pewno więcej jeszcze warzyw, żeby mm, codziennie do obiadu było jakieś warzywo, jakaś sałatka, surówka, czy po prostu jakieś warzywa na parze, więc na to też chcę zwrócić uwagę. No i zamiana na przykład makaronu tego białego na jakiś razowy, czy ryż na przykład na brązowy, więcej kasz, więc troszkę też tu zmian się e, szykuje. No ale największa zmiana będzie na pewno przy kolacji, ponieważ rzeczywiście tutaj właśnie niekiedy wjeżdżały jakieś słodkie rzeczy, czy jakieś podjadanie właśnie takich słodkich rzeczy, no i niekiedy nawet ta kolacja była uboga, bo po prostu już się jej nawet nie chciało, więc to było też bardzo, bardzo różnie, więc teraz wszystkie słodycze chcę zrobić, e, wywalić, że tak powiem, e, zlikwidować to w mojej diecie i planuję po prostu normalne kolacje zjeść i sobie tak to wszystko zamieniać. Pierwsze śniadanie, drugie śniadanie, kolacja, szatkować, żeby niczego nie było za dużo ani za mało. Jeżeli rano była jakaś kanapka, to na przykład na wieczór jakaś, nie wiem, na przykład jaglanka, gryczanka i tym podobne. Albo zamiennie rano to, a wieczorem na przykład jakaś kanapka. Więc tutaj na pewno będzie największa zmiana, natomiast chcę zaznaczyć, że wprowadzam te elementy diety przeciwzapalnej, ale planuję tak dziewięćdziesiąt procent około mieć zdrowego żywienia, a te dziesięć sobie zostawić na jakieś okazje, na jakiś wyjątek. Też nie chcę powiedzieć, że w ogóle już zero cukru, na co dzień tak, ale właśnie w te wyjątkowe sytuacje chcę sobie to zachować, żeby też nie być takim niewolnikiem tej diety. No i zobaczymy, czy to wystarczy. E, takie racjonalne po prostu podejście. Także co? Myślę, że to by było na tyle. Myślę, że pokrótce Wam opisałam w ogóle, na czym polega dieta przeciwzapalna i jak to wygląda u mnie. Mam nadzieję, że to mi pomoże, że te zmiany będą przynajmniej się dużo szybciej goiły, jeśli już wystąpią. No i co? Dajcie mi znać w komentarzach, czy również się przyłączacie do takiego wyzwania, czy macie problemy skórne, czy próbowaliście już takiej diety i czy zauważyliście, że Wam przede wszystkim pomaga. Pamiętajcie, że też potrzeba więcej czasu na te efekty, a ja też tutaj zamieszczę kilka zdjęć, jak te moje zmiany zapalne mniej więcej wyglądały, żebyście mieli też porównanie. No i co, po miesiącu myślę, że będzie krótka aktualizacja i po trzech będzie już taki pełny film, gdzie Wam opowiem co i jak. Także tymczasem dzisiaj to już koniec i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, trzymajcie się.